I witam wszystkich bardzo serdecznie na... Y, ja oczywiście jestem Z. Na samym początku interesująca sytuacja. Okazuje się, że replaye są nie po kolei, e, więc teraz będziemy, będziemy oglądać, nie wiem, mam wrażenie, że grę numer cztery, chociaż szczerze powiedziawszy nie jestem w stanie tego dowieść, ponieważ E S L jak zwykle zabłysnął swoim talentem e, i po prostu wszystkie gry są, po, są mm, oznaczone jako gra numer jeden, z wyjątkiem gry ostatniej, która oznaczona jest jako gra numer dwa. Naprawdę wielkie yo dla E S L-a za bycie e, super klasyczną stroną, która potrafi wszystko zrobić dobrze. E, w każdym razie mamy tutaj Kasa, e, który gra jako żółty teran, jego przeciwnik, którego widzieliście przed chwilą, to BratOK, e, który gra jako teran czerwony. Mapą będzie Terminus Re, nowa mapa G S L-owska. E, no i tutaj oczywiście mamy, szczerze powiedziawszy, średniej wielkości naturala. Co mi się podoba, to to, że nie można za-, zablokować rampy od samego dołu ze względu na neutralne supply'e. Mm, trzeba oczywiście najpierw takiego supply'a zniszczyć. E, mamy tutaj także bardzo malusieńki natural z dwoma wyjściami, e, z czego jedna jest tutaj na rampę na dół, e, i mamy tutaj trzecią bazę, która jest bardzo prosta do złapania. Podoba mi się tutaj, e, ta mapa ze względu właśnie na te bardzo proste do złapania, e, min-, e, minerały, także obrona tutaj, no w-, zwłaszcza według mnie, jeśli chodzi o terańskie czołgi, będzie bardzo uproszczona. E, to przejście nie jest zbyt duże. No i oczywiście atakowanie także, e, tutaj w naturala, dropowanie, myślę, że będzie także tu, tutaj bardzo, mm, bardzo interesujące, jeśli będzie miało miejsce. Kolejna mapa, e, kolejna, mm, baza, która może zostać złapana, to oczywiście ta znajdująca się na środku i szczerze powiedziawszy, patrząc już tutaj na całą mapę, nie sądzę, żeby wielu graczy na to się decydowało. Zamiast tego może będą tutaj wyskakiwać, e, chociażby z bazami mniej więcej tutaj za, swoim, za swoimi głównymi mainami, chociaż tutaj łapiąc tego naturalu lub te kolejne mainy, e, jak to chociażby jest widoczne na Lost Temple, kiedy, kiedy są blisko siebie obaj gracze. Tymczasem BratOK już rozpoczyna od baraków, jego przeciwnik te swoje baraki także posiada. E, no i od razu mamy, czy widział tutaj tą drugą rafinerię e, BratOK? Wygląda na to, że tak, ta druga rafineria... U, ale anulował ją, o mój Boże! E, bardzo, bardzo fajnie, to mi się podoba. KasT tutaj wyskakuje z drugą rafinerią, od razu ją anulując. Mm, wpuszcza swojego przeciwnika troszeczkę w maliny. Bardzo mi się to podoba, co tutaj zostało zrobione. No i zaraz zobaczymy, e, na co tutaj BratOK się zdecyduje. Sprawdza jeszcze, czy, czy jego przeciwnik jakiegoś dziwnego budynku mu tutaj nie postawił. No i mamy już Tech Lab. I wygląda na to... U, jednak nie, jednak jest to pierwszy Reaper. Jest to pierwszy Reaper i mam wrażenie, że będzie jednak tutaj szybka ekspansja. KasT już posiada prawie trzysta minerałów i zaraz może będziemy widzieć tego mm, Command Centra, który zostanie tutaj rzucony. BratOK tymczasem, e, buduje swoją pierwszą fabrykę, no i on chyba standardowo jak w poprzednich grach będzie wchodził w jeden jeden jeden, także swojego, także swojego Supply Depota jak na razie nie niszczy. Nie sądzę, żeby było to potrzebne ze względu na to, że właśnie ten Supply Depot może fajnie tutaj pomagać w obronie.
Pomimo tego, że oczywiście nie jest, nie jest budynkiem, przez który nie można przechodzić. No i tak jak mówiłem, KasT jednak ekspuje. KasT jednak z jednych baraków ekspuje, tak jak w grze numer jeden można by powiedzieć. I szczerze powiedziawszy, jeśli BratOK wejdzie w Banshee, a później w czołgi, to może KasT mieć takie same problemy, jakie właśnie miał w grze numer jeden, gdzie nie za bardzo mu tutaj to wszystko wyszło. No i Mariny niestety rozsypały się tutaj przeciwko tym czołgom, pomimo tego, że Banshee w zasadzie nie, za, nie zadało zbyt wielkich obrażeń. Tymczasem ma miejsce scout tego Reapera, mm, ponieważ nie sądzę, żeby w ogóle dokładnie tak nawet nie wie, gdzie znajduje się jego przeciwnik. No szczerze powiedziawszy, to, co, to jest to, co mi się w, u Kasa nie podoba, on nie za bardzo e, skautuje we wczesnych fazach gry, no i tak to się kończy, ten Reaper mógł zadać jakieś obrażenia, zamiast tego biega tutaj sobie naokoło mapy, nie wiadomo po co i na co. E, chyba będzie starał się wskoczyć mniej więcej w tym miejscu, ale BratOK trzyma już tutaj swoje Mariany i na pewno na to nie pozwoli. E, czyżby miało miejsce wskakiwanie mniej więcej z tego miejsca? No cóż, BratOK tutaj już posiada także mariny, jest świetnie zabezpieczony przed tego typu atakami. KasT tymczasem kolejne baraki. E, czy jest to reaktor? Dokładnie tak, podwójny reaktor, tak jak w grze numer jeden. I jednak ten, ten Reaper został złapany i w zasadzie bez żadnych strat. BratOK broni to bezproblemowo. Teraz już może wycofać wszystkie swoje mariny, ponieważ wie, że na pewno kolejny z tych e, Reaperów nie będzie, nie będzie tutaj wybudowywany. Tymczasem jest Blue Flame e, i będziemy mieli Blue Flame Heliony. Czy będzie także drop z Blue Flame Helionów? Zaraz to zobaczymy. E, BratOK robi coś w rodzaju takiej dewiacji od Reaktor Helion Expand. Po prostu jest to Blue Flame, Blue Flame Helion Expand. I mam wrażenie, że może to nawet zdać egzamin przeciwko temu, co reprezentuje sobą KasT, ponieważ on jak na razie będzie miał dużą liczbę marinów i te Blue Flame Heliony, pomimo tego, że nie są rewelacyjnymi jednostkami przeciwko marinom, może z tym Blue Flame'em będą w stanie jakoś tutaj, jakoś tutaj zadziałać, jakoś tutaj zaczarować, podczas gdy BratOK wyskakuje do przodu, posiada także te trzy Heliony i chyba będzie starał się harasować linię minerałów swojego przeciwnika. Zaraz to zobaczymy. Oczywiście jest tutaj troszeczkę tych marinów, jest tutaj także bunkier, no i stara się zabudować tymi supply depotami. Świetny pomysł, świetny pomysł Kasa, który w tym momencie blokuje przejście tych jednostek i wyskakuje tutaj oczywiście BratOK do main, do naturala swojego przeciwnika, podczas gdy te Heliony wyskakują, ale nie ma tutaj zbyt wiele do harasowania. Jest tylko jeden S C V, który został zniszczony, drugi jest także atakowany. Świetna obrona w tym momencie Kasa, który nie pozwolił się sprowokować, nie wyskoczył tutaj, nie bronił tymi jednostkami swojego głównego wejścia, ponieważ wiedział, że barak, że bunkier spokojnie sobie z tym poradzi. No i tymi drugimi, właśnie tymi drugimi jednostkami ganiał te Heliony. Jedynie jeden S C V zginął, drugi tylko poraniony. Bardzo dobra obrona ze strony Kasa. Tymczasem BratOK ekspuje, buduje także bunkier. Zaraz zobaczymy, czy będą tutaj czołgi. Nie, nie ma czołgów, są jednak Są jednak kolejne mariny, no i budowany jest także reaktor. Zaraz zobaczymy, czy KasT zdoła zadać jakiekolwiek obrażenia, ponieważ ten bunkier jest już wybudowany. On oczywiście, on oczywiście posiada już w tym momencie Stimpaka i zaraz zobaczymy, ten Stimpak może zadać nawet duże obrażenia, ale nie, jednak nie, jednak tak ogromna ilość S C V spokojnie da tutaj radę. BratOKT więc spokojnie także był w stanie zaekspować, jego przeciwnik oczywiście zaekspował wcześniej i tutaj ten przychód różni się dramatycznie, sto, tysiąc sześćset kontra jedynie tysiąc, około tysiąca w tym momencie. Dopiero teraz kolejne baraki są produkowane. Czy mamy, czy mamy te, nie, kolejny reaktor, przepraszam bardzo, jest budowany przy tej fabryce. Ta fabryka po prostu reaktorowuje wszystko naraz i co widzimy, KasT znowu ekspując, bardzo agresywny, jeśli chodzi o ekspansję. Także Ninja Expy, zobaczymy, czy kolejna Ninja Expo będzie widoczna w tej grze, podczas gdy, podczas gdy oczywiście BratOKT rzuca te swoje, te swoje kolejne muły tylko po to, żeby nie być tutaj z tyłu, ale tysiąc osiemset kontra tysiąc czterysta aż, to jest naprawdę bardzo dużo. BratOKT tymczasem zaraz zobaczymy, czy zamieni reaktor ze star, zamieni tutaj fabrykę ze starportem na, na rzecz tego reaktora, podczas gdy te kolejne Mariany są produkowane. Wygląda na to, że jednak będą to baraki. Cały czas będzie tutaj miała miejsce produkcja Maria, Marianów, podczas gdy dwa kolejne baraki są także w fazie produkcji. KasT tymczasem jego ekspansja prawie zakończona. Jeśli spojrzymy na kolejkę produkcji, obaj gracze decydują się tutaj na plus jeden. KasT jednakże to plus jeden ma o wiele wcześniejsze. No i także tutaj tych S C V jest naprawdę, naprawdę dużo. Mm, mamy tutaj także plus jeden armor, combat shield, jeśli chodzi o BratOKa. Naprawdę nie wygląda to zbyt źle dla Kasa, który no, myślę, że za chwilę zacznie przemakrowywać swojego przeciwnika. Dobudował troszeczkę tych, tych baraków. Ma tutaj także ogromną ilość reaktorów, więc te mariny będą produkowane naprawdę szybko. No i chyba będziemy widzieć także w zasadzie standardowy Marine Marauder Medivac. Za chwilę te dwie, dwa budynki zamienią się miejscami i rozpocznie się produkcja Medivaców. Nie sądzę, żeby jeszcze jak na razie jeszcze decydował się na Wikingi ze względu na to, że nie ma zbyt wielkiej ilości czołgów, w zasadzie żadnego jego przeciwnik, także tych czołgów za dużo nie posiada, oczywiście nie może o tym za bardzo wiedzieć mm, KasT. Podczas gdy BratOKT naprawdę tutaj swoją fabryką działa w produkcji, w produkcji dobudówek. Trzy baraki w tym momencie zostały e, obdarzone tymi dobudówkami i jednakże chwila, moment, wygląda na to, że KasT będzie decydował się na wyjście z bazy, dokładnie tak. Cofa się jednak na chwilę do swojego naturala. Jest tutaj także jednak drop w mainie. Uuu, straty są naprawdę dosyć interesujące. BratOKT naprawdę zadaje tutaj obrażenia, podczas gdy jego przeciwnik uuu, musi uważać także na tego ostatniego Marina. Wszyscy zostali zabrani. Jakie tutaj straty miały miejsce? czterdzieści siedem kontra pięćdziesiąt trzy. Pomimo tego, że ten atak był dosyć mocny, to cały czas KasT posiada przewagę w ilości, w liczbie, yy, w liczbie jednostek zbierających i naprawdę tutaj Wygląda na to, że ta gra zaczyna, zaczyna iść tutaj do przodu, jeśli chodzi o niego. BratOK tymczasem zaekspował samemu i także tutaj ten jego przychód zaczyna troszeczkę rosnąć. tysiąc sześćset kontra tysiąc pięćset czterdzieści, no w tym momencie wyrównało się to troszeczkę. KasT tymczasem kolejny Command Center. E, no cóż, szczerze powiedziawszy, mam wrażenie, że KasT cały czas posiada drobną przewagę, oczywiście w limicie także widzimy tutaj przewagę, ale głównie chodzi o to, że wygrał tutaj te kilka krytycznych potyczek, nie zdał się sprowokować i wygląda na to, że będzie miał miejsce jednak drop i ten drop jest o wiele mocniejszy niż to, co zaprezentował BratOK. Naprawdę bardzo duże obrażenia. Zaraz zobaczymy, czy będzie w stanie. Nie, jednak będzie z, zniszczy, zniszczy tutaj te osiem tych e, marinów. cztery, przepraszam bardzo. Czy zostanie zniszczony Medivac? Wygląda na to, że nie. E, nie podoba mi się ta, nie podoba mi się ta zbytnia agresywność Kasa, który stara się za wszelką cenę zniszczyć jakiś duży budynek. Nie tak powinno się grać, powinien, powinien wycofać się tymi marinami, ponieważ i tak nie zniszczyłby tego command centra. No nie ma siły po prostu, żeby taka, taki budynek został zniszczony jedynie za pomocą ośmiu marinów w momencie, w którym jednostki przeciwnika są tak bardzo blisko. Zaraz zobaczymy, no tutaj troszkę kręci się, wierci się KasT po całej mapie, chyba będzie starał się jakoś swojego przeciwnika tutaj zaskoczyć. Wybudował także kolejną ekspansję, która jak na razie nie została wyskautowana. Dokładnie tak, ten scout poszedł troszeczkę w innym kierunku. Je, będzie jednakże chyba zaraz miał miejsce drop w tą trzecią linię minerałów. Jest trochę wieżyczek tutaj na tej e, ekspansji. Nie wiem za bardzo, gdzie mógłby tutaj dropować się. E, BratOK musi troszeczkę uważać na te wieżyczki, w tym momencie je widzi, no i niestety musi się wycofać. Także troszeczkę tych wieżyczek znajduje się tutaj. Bardzo fajna, bardzo fajne zabezpieczenie w tym momencie. Bardzo ładna, bardzo łatwa ekspansja do zabezpieczenia, jak sami zauważyliście. No i trochę tych Marianów cały czas jest produkowanych. Plus dwa, BratOka prawie gotowe. On tutaj zyskuje drobne okienko przewagi, podczas gdy plus dwa Infantry Armor także jest produkowane. No i także to, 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 to będzie dosyć duży upgrade. Tymczasem problem polega na tym, że KasT posiada po prostu tak bardzo wiele, że, że nie wiem, czy będzie w stanie w ogóle się obronić przed tym BratOK. Na pewno będzie musiał wypozycjonować się bardzo dobrze. sto siedemdziesiąt dziewięć kontra sto osiemdziesiąt dwa kontra sto czterdzieści pięć i zaraz zobaczymy. E, chyba będzie decydował się KasT na jakiś rodzaj agresji. Widzi tutaj, że jego przeciwnik troszeczkę kitra się w bazie, no i jeśli zdecyduje się na zaatakowanie, to on oczywiście posiada czołgi, ale będzie musiał także wypozycjonować się e, ekstremalnie dobrze, będzie musiał tutaj naprawdę uważać na to, w jakiej pozycji się znajduje, ale chwila, moment, BratOK wyskakuje do przodu, w momencie, w którym także KasT wyskakuje, ma, jest, ma miejsce Stimpack mniej więcej w tym samym momencie obaj gracze, szczerze powiedziawszy, w pozycji niezbyt dobrej, wyskoczył troszeczkę tutaj do przodu BratOK, on posiadał o wiele mniej i niestety rozsypało się to bardzo mocno. Cztery czołgi także pomagają niesamowicie, niesamowicie mocno, podczas gdy tutaj KasT, nie wiem za bardzo, czy BratOK zdaje sobie sprawę z tego, że ta ekspansja znajduje się tutaj, nie, w ogóle nie, nie wie z tego, że nie wie, że ta ekspansja tutaj jest, ten, ten bunkier zostanie zniszczony bardzo szybko, musi wycofać swoje mariny, trzy zostają zniszczone i ta ekspansja w tym momencie będzie atakowana. Świetna pozycja Kasa, który nie pozwala swojemu przeciwnikowi na zejście na rampę i na zniszczenie tych marinów. Zniszczony Command Center powoduje, że naprawdę wygląda to bardzo, ale to bardzo źle Dla Bratoka. Chyba będzie decydował się BratOK na jakiś rodzaj kontrataku. Musi jednakże uważać, żeby nie stracić także swojego naturala. S C V-y są niszczone. Bardzo dobrze wygląda to dla Kasa. Wygląda na to, że wygra tutaj tą swoją drugą grę i także będzie w stanie tutaj przy stanie dwa na dwa walczyć o zwycięstwo. Zaraz zobaczymy, czy będzie miał miejsce jakiś atak. Może tutaj jakiś atak z dwóch stron. Dokładnie tak, ale naprawdę posiada bardzo mało w tym momencie BratOK. Jest atakowany ten Command Center. W tym momencie ma miejsce także z, także z Steam. Rozsypało się to naprawdę bardzo źle. KasT broni się swoimi marinami, buforuje te mariny swojego przeciwnika, podczas gdy czołgi zadają ogromne obrażenia i w tym momencie ma miejsce G G, aż czknąłem z wrażenia. sto osiemdziesiąt dziewięć kontra osiemdziesiąt limitu. Nie miał szans w tym, w momencie, w którym miał miejsce ten push i w momencie, w którym wyszedł BratOK i nie posiadał czołgów, no w zasadzie można było powiedzieć, że nie miał już szans. Jego przeciwnik zaekspował także, zniszczył jego, zniszczył jego trzecią bazę, no i to już w zasadzie było totalne G G. Więc cóż, dzięki za oglądanie tych replayów, które w zasadzie mogą być totalnie nie po kolei. No ale cóż, replaye to replaye, wiemy, co tutaj się dzieje, no i zaraz zobaczymy, co zdarzy się w grze numer pięć.